Cześć! W tym roku zacząłem stosować kwas mrówkowy. Jak widzicie, w strzykawkach 10 ml z knotem w środku, dziura wywiercona w korpusie. Jeden, drugi, trzeci. Codziennie trzeba dolewać. Od prawdopodobnie 2 tygodni to robię. I co się dzieje? Sypie się codziennie. Nie wiem, ile tam tej warrozy może być. Są młode, są stare. Kupy innych paprochów. Niektóre się jeszcze ruszają. Tam jakieś takie robalki też małe są. Nie wiem, co to jest. Od nóża poodgryzane. Praktycznie to prawie codziennie czyszczę tę dennicę. Tam jeszcze trochę noszą, bo u nas jeszcze nawłoć się nie skończyła. Także niektóre nawłoć jeszcze targają. Tutaj z drugiego ula znów parę kwiatków leży. Też się ruszają niektóre jeszcze. Pogubiona nawłoć. A i tutaj jakieś robale właśnie. Co to jest? Może ktoś odpowie. Czy to jest ćma, czy co to jest? Małe takie robaczki. Czy to powywalane, czy nie wiem, o co chodzi. Skąd się to wzięło? Czy to przyszło z ziemi?
W tym okresie ostro zacząłem je dokarmiać, ale nie w tym miejscu, tylko dalej. Po prostu chodziło mi o to, żeby odciągnąć rabunki od uli. Nie wiem, to nie jest daleko, gdzieś jakieś 10 metrów może. Uważam, że powinno być dużo więcej. W każdym razie chlają jak głupie. Dziennie te dwa słoiki, każdy słoik to jest jakieś 3 litry. Dziennie nieraz dwa razy trzeba je zmieniać, także to idzie na kilogramy, to idzie sporo cukru. Oczywiście daję im z pokrzywy, z wywaru z pokrzywy. Tutaj było jeszcze wcześniej, jakieś 2 tygodnie temu, było cieplej. Także po prostu tutaj była jedna wielka orgia. Także 20 parę litrów co 2 dni moje. W każdym razie uważam, że to jest jedyne wyjście, żeby je odciągnąć od rabunków. <clears throat> Jest to kosztowne, pewnie, że bo trzeba zainwestować w cukier, ale po prostu mają po prostu wyżywkę. Pozdrawiam.